Ostatnie 2 lata były wyzwaniem dla mieszkańców poznańskiej części Kiekrza. Znaczna część tej dzielnicy stała się prężnym placem budowy. Głównym celem była budowa kanalizacji sanitarnej. Przy okazji wyremontowano też część ulic, powstało też zupełnie nowe rondo.
Obszar objęty bieżącym etapem realizacji kanalizacji dla osiedla Kiekrz był bardzo rozległy, z dużym zagęszczeniem robót w centrum Kiekrza i obejmował ulicę Słupską, Chojnicką, Sanatoryjną, Pawłowicką, Kierską oraz Liliową.
W ramach inwestycji AquaNet wybudowano ponad 8 km sieci kanalizacji sanitarnej i blisko 100 przyłączy kanalizacyjnych, które umożliwiają mieszkańcom podłączenie się do sieci, a co za tym idzie także likwidację przydomowych szamb. Powstały też 2 przepompownie ścieków.
Rezygnacja z szamba i podłączanie do sieci to szereg korzyści dla klientów. Jest to rozwiązanie nie tylko wygodne i korzystne finansowo, ale również ma ogromne znaczenie w kontekście ochrony środowiska.
Teraz ruch jest po stronie mieszkańców, którzy po otrzymaniu informacji od Akwanetu o możliwości podłączenia do kanalizacji muszą sami wybudować fragment instalacji wewnętrznej, która połączy ich dom z przyłączem kanalizacyjnym.
Po podłączeniu instalacji wewnętrznej i poinformowaniu o tym fakcie Akwanetu można już zacząć korzystać z nowo wybudowanej kanalizacji. O podłączeniu instalacji wewnętrznej można poinformować AquaNet listownie lub mailowo, wysyłając mail na adres klient@aquanet.pl i taka informacja powinna zawierać datę podłączenia do kanalizacji, numer wodomierza oraz stan wodomierza na dzień podłączenia do przyłącza kanalizacyjnego.
Przy okazji budowy kanalizacji sanitarnej udało się też wyremontować ulicę w centrum Kiekrza.
Dzięki współpracy miasta Poznania, Zarządu Dróg Miejskich oraz Akwanetu, który występował tutaj w dwóch rolach, to jest inwestora dla budowy kanalizacji sanitarnej oraz inwestora zastępczego dla budowy odwodnienia wraz z przebudową dróg, wybudowano oprócz kanalizacji sanitarnej również ponad 1 km kanalizacji deszczowej oraz wyremontowano ulicę Sanatoryjną i przebudowano drogi takie jak Pawłowicka, Chojnicka, Kierska.
Powstało też zupełnie nowe rondo u zbiegu ulicy Podjazdowej, Chojnickiej i Kierskiej. Inwestycja wymagała też przebudowy istniejącej infrastruktury, sieci wodociągowej, gazowej, urządzeń elektroenergetycznych oraz oświetlenia. Zamiast kilku remontów udało się to skoordynować przy okazji jednej inwestycji, dzięki czemu wszystko kosztuje mniej, a mieszkańcy nie będą narażeni na przedłużające się uciążliwości. Co istotne, ukończona w październiku inwestycja pozwoli na dalszą rozbudowę kanalizacji sanitarnej i podłączenie kolejnych nieruchomości do sieci.